To już ostatnie eliminacje do konkursu Śpiewać może każdy. Kto dziś wystąpi?
Znaczy sami jesteśmy zaskoczeni obrotem frekwencji, bo tak się złożyło, że no pewne terminy jednak musimy sobie zawsze dozować do, do, do eliminacji. No czterdziestu wykonawców, a okazuje się, że mogło być sześćdziesięciu. Także ogrom zainteresowania to, to tylko cieszy, że, że chcą młodzi ludzie przyjeżdżać. W czterech kategoriach, szczególnie nas cieszy, że ostatnia kategoria wiekowa, ta najstarsza, jest bardzo liczna. To znaczy zasięg jest województwo lubuskie, województwo dolnośląskie, również i leszczyńskie.
Ja bym mogła być uczoną M. Skłodowską lub Newtonem i odkryć rad lub E równa się M C I T D I T D.
Ile osób trafi do finału dzisiaj?
Znaczy, nie robiliśmy jakiejś tam takiej, że tak powiem, bardzo rygorystycznej oceny. Każdy z wykonawców otrzymuje statuetkę małego mikrofonu i to jest w poszczególnych grupach, to jest nominacja, jak i również wyróżnienia. Są nominacją do festiwalu. Nie ma jakiegoś takiego limitu, może trafić do, do finału dziesięć piętnaście osób. Tak to wygląda.
Nie rób tak, nie rób siak, załóż kalosze, straszny kram. Z wami mam ciągle ten sam. Jak mam żyć, co mam śnić? Pod takim kloszem dość mam już waszych rad, naprawdę dość. Pełny luz, kochana mamo, pełny luz, kochany tato,
A czy już zaczęły się przygotowania do czerwcowego finału?
Tak, pomalutku już montujemy scenę, która jest na Sławskim Centrum Kultury i Wypoczynku. No, szczególnie cieszy nas to, że sponsorzy, że tak powiem, dają pieniążki na, na, na nagrody, jak i również sami kupują. A myślę, że będzie fajnie, jeżeli pogoda dopisze, to będzie bardzo e, fajna impreza. Zapraszamy siedemnastego czerwiec, godzina piętnasta, niedziela.
Tęcza, tęcza, cza, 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 czarodziejska wstążka ta wiąże niebo z ziemią, o, jaki kolorowy splot. Tęcza, tęcza, cza, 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 czarodziejska.
O mój biedny brzuch będzie się miał znów. Już na stole słodka góra ślinka cieknie z ust. Czekolady, a wielkie, że aż strach. Dropsy, żelki i landrynki.
Puszek okruszek, puszek kłębuszek, bardzo go lubię, przyznać to muszę. Puszek okruszek, kłębuszek, jest między nami Sympatii nic, wystarczy tylko, że się poruszę, zaraz przybiega, by ze mną być.